Sposób podania wiedzy, jej zakres oraz poziom przyswojenia. Wiedza na naszym kursie w Akademii UXUI ułożona jest w proces, proces projektowy. To niby nic nadzwyczajnego, dlatego że ten proces nie może być nadzwyczajny. On jest procesem projektowym, standardowym, owszem, może i zoptymalizowanym pod kątem najefektywniejszej wydajności projektowej, największej wartości, którą dostarczasz dla biznesu. Jednakże metodyki, które używamy, są tymi metodykami, które stosujemy w pracy, które spotkasz w większości firm. No może poza kilkoma, które zoptymalizowałem pod kątem jeszcze większej efektywności, jeszcze większej wartości, którą dostarczają w zespole. Jedna z takich metodyk pozwala Ci zaprojektować rozwiązania, zaproponować usprawnienia, na pewno na poziomie równym innych członków zespołu, którzy pracują już w danym projekcie. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że Data-Driven Education oraz Data-Driven Design są tym, czego potrzebuje biznes. Zatem metodyki, które poznajesz, są standardowe, ale są również stuningowane pod kątem wydajności. One mają zapewnić biznesowi oraz Tobie najlepszą jakość. O tym, jakie to są rozwiązania, jak są zoptymalizowane, dowiesz się oczywiście, uczestnicząc w zajęciach. Wracając do sposobu nauczania na naszym kursie. Jak już wspomniałem, wiedza ułożona jest w proces. Proces ten jednak stanowi jedynie szkielet do poznania tych metodyk, do świadomego ich później stosowania i implementowania w zależności od tego, co potrzebuje biznes, w zależności od rozwoju projektu, w zależności od różnych wymagań, w zależności od dojrzałości projektu. Pracujemy według następującego schematu. Na zajęciach stacjonarnych wykład nowej części materiału połączony z praktyką. Potem znowu część wykładu, znowu praktyka. I tak przez pełne, intensywne 2 dni pracy. Po tym weekendzie stacjonarnym przechodzisz do realizacji wszystkich nowych poznanych metodyk i zagadnień na swoim projekcie domowym. Tutaj pracujesz już w zespole, który został wyznaczony na tych pierwszych zajęciach.
W ten sposób każde nowe zagadnienie, każda metodyka jest przyswojona przez Ciebie teoretycznie oraz praktycznie na zajęciach oraz między zajęciami ponownie na realnych użytkownikach, których to rekrutujesz już po pierwszych zajęciach. Tak, dokładnie. Musisz przeprowadzić rekrutację prawdziwych osób. To z tymi osobami spotykasz się, prowadzisz wywiady, gromadzisz dane i na podstawie realnych danych dochodzisz do tego, w jaki sposób przetworzyć potrzebę użytkownika na faktycznie działającą funkcję w projekcie. To by było zbyt proste. W Akademii dorzucamy jeszcze jeden aspekt. Dorzucamy wymagania biznesowe. Te funkcje muszą być realne. Te funkcje muszą być wdrażalne i implementowalne. Dzięki temu nie tworzysz funkcji, które będą nieprzydatne biznesowi. Twoje zalecenia są świadome i zawsze podyktowane przez wymagania biznesowe, ale uwzględniają jednocześnie unikalną propozycję wartości, którą znowu Ty dostarczasz swoim badanym, swoim użytkownikom. W ten sposób pracujemy przez wszystkie nasze zjazdy stacjonarne, czyli wykład i praktyka powielona później przez Ciebie na realnych użytkowników, realne case'y i przepracowanie ich aż do następnego zjazdu. Następny zjazd to jest duże wyjście ze strefy komfortu. Dlaczego to robimy? Dlatego, że w pracy w zespole scrumowym bardzo istotna jest umiejętność opowiadania o swoim projekcie, prezentacji tego, co się udało zrobić, dlatego że to jest wręcz nasza codzienność. Zatem uczymy tego już na pierwszych zajęciach, na których możesz zaprezentować swoje wyniki pracy. Dzięki temu wszyscy dzielą się wiedzą, inne zespoły zadają pytania, a mentor daje feedback. To jest tak zwany proces knowledge sharing. Takim sposobem przechodzimy przez wszystkie etapy. Czyli wszystko to, co poznajesz w teorii i w praktyce na zajęciach, wprowadzasz później w realne sytuacje. To jest niesamowicie cenne doświadczenie. Oczywiście mentor jest w stałej dyspozycji dla całego zespołu. Oczywiście podczas całego tego wymagającego procesu nikt nie jest pozostawiony samemu sobie, dlatego że mentor jest do stałej dyspozycji. To mentora należy pytać zawsze o wszystko, kiedy tylko pojawiają się pewne niejasności. W Akademii UX UI masz nieograniczoną ilość konsultacji. Możesz zadawać tyle pytań, ile tylko potrzebujesz. Konsultacje przybierają różną formę, taka, która jest akceptowalna dla zespołu, która jest efektywna podczas nauki. Dlatego często jest to forma komunikatora, Czasami jest to nagranie audio. Dosyć często zdarza się też nagranie feedbacku w formie filmu wideo. Kolejną formą konsultacji, która również jest szeroko dostępna, to jest oczywiście spotkanie online. Kurs został zaprojektowany w taki sposób, aby skupił się na efektywnym przekazywaniu nauki w takiej formule, jaka jest najskuteczniejsza. Niemniej jednak musisz pamiętać, że zawsze potrzeba feedbacku i konsultacji wychodzi od Ciebie. Chyba nie wspomniałem jeszcze o eye trackerze. Prototyp UI-owy, który dostarczacie jako zespół, na ostatnich zajęciach badamy eye trackerem. To jest zupełnie inna perspektywa. Po co to robimy? No właśnie po to, żeby Twoja świadomość projektowa była naprawdę wysoka. Projekty, które dostarczamy na początku, wydają nam się świetne. Kiedy zaczynamy je testować, okazuje się, że ludzie ich nie rozumieją. Nawet kiedy przejdą pewne testy, kiedy zaczynamy je badać eye trackerem, okazuje się, że ludzie patrzą na masę innych rzeczy, zanim znajdą te właściwe. To jest szerokie pole do optymalizacji. Te projekty bowiem, które w mgnieniu oka dostarczają architekturę informacji efektywną, dzięki której użytkownicy potrafią konsumować content i interfejs w sposób naturalny i płynny, to te produkty wygrywają na rynku. Takiego projektowania uczymy. Takim projektantem możesz być po Akademii UXUI. Ja tylko sprawdzam, czy jeszcze słuchasz. Zatem wersja Advanced to silne fundamenty, wersja Professional to Professional UX UI Designer. Skoro jesteśmy przy wersji Pro, to opowiem Ci, jak to wygląda. Zadania, które realizujesz, są zadaniami bardzo wymagającymi. Skąd one się wzięły? No, wzięły się z realnych przypadków. Wzięły się z mojego doświadczenia, z mojej praktyki. To bowiem podczas tego etapu współpracy Twojej z mentorem 1 na 1, dlatego że w tej części kursu już pracujemy tylko i wyłącznie na własne portfolio sami. Uczysz się stosowania metodyk w taki sposób, aby stanowiły one faktyczną wartość dla projektu. Uczysz się ich dobierania w zależności od tego, na jakim etapie jest dany projekt. To bardzo istotne, aby móc śmiało powiedzieć: nie, tu nie ma sensu zaczynać od persony. I taka jest prawda, tak wygląda biznes. Biznes ukierunkowany jest na efekt. Tego uczysz się na tym etapie. Tam dostarczasz plan działania, który jest weryfikowany, następnie masz 2 tygodnie na realizację zadania.
I konsultację powykonawczą z mentorem, gdzie jeden na jeden rozmawiacie o tych wyzwaniach, jakie stały przed Tobą przez ostatnie 2 tygodnie. Mentor jest oczywiście do dyspozycji. Niemniej jednak duży nacisk kładziemy tutaj na samodzielność. Trzeba być bowiem samodzielnym projektantem, żeby móc odnajdywać się w zespołach agile'owych, gdzie stajesz przed dużymi wyzwaniami. Projekty są ukierunkowane na różne rynki, tak aby Twoje portfolio stanowiło bardzo atrakcyjną ofertę na rynku. Mówimy tutaj o rynkach finansowych, fintech, entertainment, travel oraz wielu innych. Pozwól, że nie będę teraz poruszał tematyki wszystkich projektów, nie będę ich zdradzał. Dla przykładu tylko podam kilka zagadnień, jakie związane są z nimi. W jednym z projektów musisz opracować jak najmniejsze pole efektywnego fokusu interakcji z użytkownikiem. W kolejnym zaś, oprócz tła, czyli stworzenia pewnych funkcji, musisz ukierunkować interfejs w taki sposób, aby ten wpływał realnie na zwiększone zaangażowanie użytkownika w produkt, aby utrzymywał jego bardzo wysoką uwagę, aby skupiał go na danej funkcji i angażował na tyle mocno, żeby ten przebywał w produkcie jak najdłużej. Ciekawe, prawda? No to wspomnę jeszcze o jednym. Jest jeszcze projekt, gdzie oprócz dostarczenia standardowych funkcji i powiedzmy stworzenia warstwy UI, musisz zaprojektować rozwiązanie, dzięki któremu, właściwie to narzędzie, dzięki któremu użytkownik będzie mógł zarządzać warstwą abstrakcji frontendu dla end-usera. No, staje się to wyzwaniem, prawda? Nie martw się, nie zaczynamy od tak wysokiego poziomu. Tych projektów jest 8, więc wiedza Twoja i Twoje umiejętności naprawdę kaskadowo rosną. Hej, jesteś jeszcze? Świetnie, to przechodzimy dalej. Czas na krótkie podsumowanie. Nasz kurs składa się z dwóch wersji. Jedna wersja to jest wersja podstawowa, Advanced. Ona kończy się na zjazdach stacjonarnych. Wersja Professional zaś oprócz zjazdów stacjonarnych zawiera w sobie jeszcze pracę indywidualną z mentorem oraz realizację zadań. To bardzo głębokie wejście w metodyki, to umiejętność stosowania ich wybiórczego adekwatnie do danego wyzwania, projektu i poziomu jego rozwoju. To ogromna ilość praktycznej i efektywnej wiedzy, wiedzy rynkowej i wiedzy poszukiwanej przez pracodawców, które zdobywasz podczas kursu w Akademii UXUI. Jeśli masz pytania, chętnie na nie odpowiemy. Zapraszam do kontaktu.